Siema widzowie w kolejnym odcineczku na moim kanaleczku. W dzisiejszym odcineczku będziemy kolejny odcineczek mieli i kolejny dzień zdrapki wielkopostnej 2022. No i bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Zaczynamy, przepraszam, zaczynamy. Dziś mamy do zunboxowania 16 marca. No i w sumie bez żadnego przedłużenia możemy zaczynać. No i widzimy się za chwilę, jak to zdrapiemy. A właśnie jak mowa o zdrapaniu, to przy okazji jak wam to zdrapuję, to pamiętajcie o w sumie o łapach w górę, subach na kanale, no bo pamiętajcie też, że na 300 subów mam specjal, który nie pożałujecie na pewno, ponieważ no jeszcze takiego specjalu nie było. Więc no po prostu na 300 subów. To im szybciej wbijecie, tym szybciej macie specjal. No nie mówiąc o daily cały czas, że mam cały czas. No i już wam pokażę tą zdrapencję. Uwaga, czekajcie. O. Wymień 5 najważniejszych osób w twoim życiu i dziękuj. No, to jest zadanie i nie ma więcej po prostu, że nic do tego. No i to w sumie mogę powiedzieć, że to tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o łapkę w górę, subach na kanale. Pamiętajcie też, że na 300 subów jest specjal. No a ja się z wami żegnam, no i cześć.